Cieszę się niezwykle ze zwycięstwa. Cieszę się z tego, jak mój zespół zareagował po tym, co się wydarzyło tydzień temu w Radomiu. Cieszę się, jestem dumny z tego, jak mój zespół zareagował po stracie w tak kuriozalny sposób pierwszego gola. I jestem niezwykle zadowolony z tego zwycięstwa w domu. Chciałbym podziękować kibicom za pomoc i wiarę w nas, bo szczególnie po tym, co się stało tydzień temu, co się wydarzyło 2 dni temu z tym niefortunnym atakiem na nas. Kibice byli z nami, dali nam wsparcie i za to im serdecznie dziękuję. Co do meczu, dalej jesteśmy w fazie budowy zespołu, dalej rozwijamy się. Dzisiaj zagraliśmy trochę inaczej niż zwykle, nie zawsze presowaliśmy wysoko, czekaliśmy i szczególnie w początkowej fazie meczu mieliśmy duży problem z naszym pressingiem i Motor dość łatwo ten nasz pressing mijał. Ale po korektach i w miarę upływu czasu byliśmy już tym zdecydowanie, zdecydowanie lepsi. Cieszy mnie też indywidualny występ zawodników. Nie będę za bardzo się na tym skupiał, ale myślę, że widzieliście dzisiaj wielu zawodników pokazało olbrzymi potencjał, olbrzymią jakość, ale przed nami długa, długa droga. Nie jesteśmy tak słabi, jak wskazywałby wynik z Radomia, ale nie jesteśmy jeszcze tak dobrzy, jak wskazuje dzisiejszy wynik, bo ten mecz mógł potoczyć się inaczej. Ale jedna rzecz, mój zespół wierzył, nawet po tym starcie i stracie gola i za to jestem wdzięczny, jestem dumny, bo tej wiary u nas nie zabraknie nigdy. Pokazaliśmy, że potrafimy walczyć do końca i to jest fajne. Super gole, cieszą gole po stałych fragmentach, bo też nad tym pracowaliśmy i tak, jeśli chodzi o sam mecz, to jestem z tego zadowolony. Chciałbym podkreślić jeszcze dwie rzeczy. Leo Koutris, setny mecz w barwach Pogoni, to jest coś dużego i duże gratulacje dla Leo za to, ale chciałbym powiedzieć jeszcze o nieoczywistym zawodniku, o Krzyśku Kamińskim, który w bardzo ważnym momencie wszedł i dał nam dużo, dużo spokoju. Rola rezerwowego bramkarza nie jest łatwa, ale tak jak powiedziałem zawodnikom przed meczem, ja potrzebuję każdego i na przestrzeni sezonu każdy będzie w jakimś momencie istotny. Tak dzisiaj te słowa potwierdził Krzysiek, wchodząc na boisko i dodając nam spokoju, dodając nam wiary i fantastycznie zarządzał meczem i duże gratulacje dla niego za to. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Proszę bardzo. Marcin.
Panie trenerze, gratulacje za świetny mecz, bardzo dobry wynik, właściwą odpowiedź po tym, co się stało w Radomiu. Ja chciałem się szybko zapytać o stan zdrowia Cojocaru, czy już coś wiadomo wstępnie, a po drugie chciałem zapytać, co pan czuł, słysząc kibiców śpiewających Robert Kolendowicz, stojąc przy linii bocznej po tym, co wydarzyło się kilka dni wcześniej. Dziękuję.
Pierwsza część pytania, no jest bardzo poobijany Kojo. Mam nadzieję, że nie doszło do większego urazu. Na ten moment nie wygląda to fajnie. Zaczęliśmy naszą pracę nad tym, żeby postawić go na nogi. Ma bardzo mocno zbity mięsień. Sprawdzamy, czy nie zdarzyło się coś większego. Ale Kojo to twardy facet i mam nadzieję, że skończy się tylko na dużym strachu i że będzie niedługo do naszej dyspozycji. A jeśli chodzi o to skandowanie, ja czuję dumę za każdym razem, jak wychodzę na nasz stadion. Mam ciarki, jak słyszymy portowcy i to było coś fenomenalnego i ja mówię o tym, że wierzymy i o tym wsparciu. Właśnie mam na myśli to. Nasi kibice wspaniale rozumieją mecz, grę i to, co się dzieje dookoła i dzisiaj pokazali się w fantastycznym wykonaniu. Dziękuję im za to. Dzisiaj na jednej z odpraw powiedzieliśmy też nowym zawodnikom, że to, czego dzisiaj doświadczą, to będzie coś takiego niespotykanego, coś ekstra. Bo to, co my mamy u siebie w domu, nie wszyscy to mają. Ja niezwykle doceniam to, jaki progres zrobiliśmy też kibicowsko, bo ja pamiętam, jak przychodziłem w 2010 roku jako piłkarz, nie byliśmy tak mocni. Oczywiście to jest inna rzeczywistość i dużo się przez ten czas zmieniło, mamy nowy dom, ale to, co nasi kibice robią dla nas w domu, jest czymś wspaniałym i myślę, że dzisiaj ci nowi zawodnicy szczególnie tego doświadczyli i chciałbym, bardzo bym chciał, żeby te dobre wyniki nas prowadziły przez sezon i żebyśmy znowu, jak to było do tej pory, punktowali tak mocno, bo to prawie 2,5 punkta na mecz u siebie, to jest fenomenalny wynik. Jeśli będziemy w stanie tak punktować, no to sky is the limit. Dlatego jeszcze raz duże brawa dla naszych kibiców, duży szacunek, duży respekt za to, jak nam pomogli dzisiaj zwyciężyć, bo doceniam to wsparcie i wiem, że bez nich byłoby nam dzisiaj trudno. Dziękuję.
Daniel Trzepacz, Pogoń Sportnet. Robert, gratulacje. No i to, co powiedział też Marcin, fantastyczna odpowiedź na wszystko to, co się działo w ostatnich dniach. Jeszcze raz brawa. Chciałem zapytać o to, co pomyślałeś sobie po czwartym golu <clears throat> Kulu. Oczywiście pytam troszeczkę przewrotnie, bo drugi mecz, trzeci gol. Wiadomo, że chcielibyśmy, żeby Kulu został, ale gdy Kulu daje tak sobie, o sobie mocno znać, no to jeszcze cały czas zwraca na siebie uwagę. Cieszyłeś się, czy byłeś zły?
Nie, no cieszę się, to Ja trzymam kciuki za Kulu i oczywiście ja chcę, żeby on został z nami, ale no znam też realia i znam rynek. Wiem, że zainteresowanie jego osobą jest olbrzymie, no, na różnych rynkach. Dlatego bardzo się cieszę, bo pomógł nam dzisiaj zwyciężyć w takich trudnych momentach i pokazał niesamowitą jakość, to co wszyscy widzieliśmy już nieraz i na dzisiaj się cieszę, ale wiem, że te gole mogą sprawić, że to zainteresowanie już olbrzymie będzie jeszcze większe. Dzięki.
Dobry wieczór, panie trenerze, Kasper Olbrych, Twoje Radio. Ja chciałem się zapytać właśnie o tą reakcję Pogoni po przegranym meczu w Radomiu. Dzisiaj Pogoń wygrała, ale mam wrażenie, mimo że trener Mateusz Stolarski chwilę wcześniej tutaj w tym pokoju mówił, że niczym go Pogoń nie zaskoczyła, to jednak to zwycięstwo trochę odniesione w inny sposób. Pogoń miała mniejsze posiadanie piłki, pan też tutaj o tym już wspominał, że ten mecz wyglądał lekko inaczej i też więcej takich dłuższych podań, bezpośrednich ataków, mniej krótkich wymian piłki i takiego ataku pozycyjnego. Czy to jest tak naprawdę plan typowo na Motor, czy plan na Motor? Czy to jest plan po prostu na najbliższe tygodnie, żeby tak zareagować po tym złym początku sezonu?
Dwie sprawy. Plan na Motor tak, ale też plan na moment, w jakim jesteśmy jako drużyna. Jesteśmy w fazie budowy, w fazie rozwoju, dlatego troszkę zmodyfikowaliśmy dzisiaj ten nasz model grania. Model w defensywie, ale też ten model ofensywny w naszym budowaniu i w utrzymywaniu się przy piłce. Dlatego te dwa założenia na dzisiaj pomogły nam wygrać, ale my będziemy dopasowywali ten plan na mecz zawsze do przeciwnika i do momentu, w którym jesteśmy. Na dzisiaj stać jest na tyle, co pokazaliśmy, ale my rośniemy jako zespół i z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień będziemy coraz mocniejsi. Zawodnicy, którzy zaczęli z nami trenować, będą też coraz lepsi, bo to są jakościowi zawodnicy. Widzieliście dzisiaj po raz pierwszy Mora Ndiaye, widzieliście Musę i pokazali się z dobrej strony, pokazali jakość, ale oni są na początku jeszcze swoich przygotowań. Muses tak naprawdę 4 dni trenuje z zespołem, a Mor jest po chorobie, dlatego to wprowadzanie zawodników i ten rozwój drużyny dalej trwa, on nie jest skończony. Dlatego dla mnie każdy dzień treningowy, każda jednostka, każda odprawa indywidualna, każda odprawa zespołowa jest na wagę złota i my ten czas chcemy zoptymalizować i wykorzystać go jak najlepiej, żeby rozwijać zespół. Dziękuję.
Dobry wieczór, panie trenerze. Krystian Mazur, portal Tylko Ekstraklasa. Na początku chciałbym pogratulować wygranej i chciałbym spytać ogólnie, czy jest pan zadowolony z dzisiejszej intensywności i gry w defensywie i czy według pana Marian Huzia ma szansę, by stać się nowym szefem defensywy Pogoni, ponieważ dzisiaj w mojej opinii rozegrał bardzo dobre zawody. Dziękuję.
Dziękuję. Jeśli chodzi o intensywność, no była ona lepsza niż ostatnio. Dalej to nie jest nasza optymalna intensywność i będziemy ją starać się podnosić, ale tak jak powiedziałem, no, odnośnie tego planu na mecz i dopasowania, on był dopasowany do naszych obecnych możliwości. A jeśli chodzi o Mariana, tak, jestem zadowolony z niego, chociaż rozmawialiśmy o tym pewnie też na konferencji, czy jego nie zastąpić. No myślę, że ta jego odpowiedź i reakcja była fajna, ale on jeszcze może grać lepiej. Ja wiem, jaki jest jego potencjał i dalej będziemy starali się rozwijać i jego, ale rozwijać też zespół z Marianem, no bo te zmiany personalne powodują to, że no dużo rzeczy, które funkcjonowały, musimy rozpoczynać od początku. Jestem zadowolony z Mariana, tak jak i z pozostałych zawodników, którzy dzisiaj zagrali. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Proszę.
Witam, panie trenerze, gratuluję Tragis Robert Portowcy. Mam pytanie o Jose Pozo i jego grę w tym meczu, jak pan ją ocenia i czy jest to faktycznie zawodnik, który powinien występować wyżej, bo dzisiaj tak grał jakby na pozycji, która medialnie przynajmniej przypisywana jest Adrianowi Przyborkowi, ale wyglądało to dużo lepiej niż w Radomiu. Jak pan ocenia jego występ, bo grał dzisiaj nad wyraz odpowiedzialnie i chyba dawał więcej spokoju niż można było się spodziewać po ostatnim meczu w Radomiu.
Jose to świetny piłkarz, to bez dwóch zdań. Myślę, że pokazał się dzisiaj z dobrej strony w tych momentach, gdzie utrzymywał piłkę pod presją, gdzie zmieniał stronę, gdzie potrafił zdobyć przestrzeń prowadzeniem pod pressingiem i to jestem bardzo zadowolony z tego, co dzisiaj zrobił. W pierwszej części meczu graliśmy na dwie ósemki i był trochę wyżej, aczkolwiek z drugiej strony dzisiaj, bardziej współpracował po drugiej stronie i to była taka mała korekta taktyczna, ale po przerwie szczególnie, ale też w drugiej części pierwszej połowy graliśmy na dwie szóstki i wtedy Jose był trochę wyżej i myślę, że to jest takie optymalne ustawienie dla niego, ale nie jest to optymalne ustawienie dla naszego zespołu jeszcze, dlatego mówię o tej pracy nie bez przyczyny, bo musimy te dobre cechy, które mają nowi zawodnicy i ten nasz model, który funkcjonował do tej pory bardzo poprawnie, jak gdyby ze sobą spoić i to jest nasza praca. Tak jak powiedziałem, w przypadku nowych zawodników i Jose tak samo, każdy dzień, każdy trening jest na wagę złota.
Dziękuję.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania?